Dzisiejsza dyskusja wywołana przedstawieniem informacji ministra Boguckiego o sytuacji na rynku zbóż wzbudziła dużo kontrowersji. I jakby odniósł się pan do całej tej dyskusji i do ogólnie problemu, który dotyka polskich rolników i producentów?
Problem jest bardzo ważny i nie można przejść nad nim do porządku dziennego. Trzeba zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, Unia Europejska otworzyła się na rynek ukraiński. Otwarcie na rynek ukraiński powoduje dysproporcje w kosztach produkcji. Koszty produkcji w Unii Europejskiej w Polsce są dużo wyższe niż na Ukrainie. Tam są lepsze gleby, tańsze środki ochrony roślin, wszystkie czynniki produkcji są tańsze. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nawet w ramach Unii Europejskiej polski rolnik jest poszkodowany. Poszkodowany chociażby bo dopłatami bezpośrednimi, dopłaty bezpośrednie są niższe. I w tym miejscu bardzo mi było smutno słuchać tego, co mówił minister o tym, że no, polskie zboże jest konkurencyjne, bo mamy tanią siłę roboczą. Tak nie możemy dalej mówić. Polski rolnik nie może dalej żyć, aby przeżyć i aby brać, tak jak słyszeliśmy na, kredy- na komisji, kredyt za kredytem. To musi się stać opłacalne. Przez wiele ostatnich lat mówiono o tym, że trzeba zwiększać areał produkcji, trzeba coraz więcej, powiedzmy, uprawiać pszenicy. A to nie jest prawda. Musimy dywersyfikować swoje dochody. I tam na komisji ja zwróciłem uwagę na złożoną przez nas ustawę o narodowym wskaźniku białkowym. Gleby w Polsce, jak i na świecie, psują się z tego powodu, że uprawiamy tylko pszenicę, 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 czyli zboża, ogólnie rzecz biorąc, czyli monokultura. Właśnie dzięki temu, że możemy polskie białko uprawiać, mamy dywersyfikację. Dywersyfikację dochodów, nie tylko ze zbóż, ale jeszcze z wysokobiałkowych. I tu trzeba zwrócić uwagę na wielką szansę przy tych wysokobiałkowych, jeżeli ta ustawa w końcu będzie przeprocedowana. Jak na ceny zbóż nie mamy wpływu, mamy nadprodukcję w Polsce i w Europie zbóż, tak roślin białkowych nam brakuje. cztery miliardy złotych co roku wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych, Argentyny, Brazylii. Te pieniądze powinny zostać właśnie w Polsce. I mam nadzieję, że bardzo szybko uda się ministerstwu przeprocedować tę ustawę, bo tak naprawdę u nas niestety nie posłowie, a ministerstwo decyduje koniec końców, czy dana ustawa będzie mogła wejść w życie, czy nie. Nie zgadzam się dalej na to, że ministerstwo się przygląda. Tu się nie ma na co przyglądać, bo jest późno i trzeba zacząć działać. Będzie temat kontynuowany.
A, a propos upraw wysokobiałkowych, jest to dosyć pilny temat, bo za dwa lata będzie ograniczenie importu tej śruty sojowej i tak jakby trzeba już zaspokajać tę potrzebę Powinno się już uprawiać to, ale rolnicy apelują, że to jest nieopłacalna i ryzykowna uprawa.
Uprawa jest ryzykowna, bo jej jeszcze do końca nie umiemy. Nieopłacalna to dlatego, że właśnie te duże mieszalnie pasz, które zostały sprzedane w ręce zachodnie, one kupują sobie śrutę za oceanem, bo tam mają swoje, swoje może firmy matki i im się to opłaca. Globalnie jako korporacje, ale my jako Polska, polski parlament musimy patrzeć na to, co nam się opłaca, a nie co się opłaca tym korporacjom. Dlatego widząc tę opieszałość ministerstwa, jako klub Kukiz piętnaście złożyliśmy ten projekt ustawy, żeby właśnie nie czekać. Bo jeżeli będziemy czekali, to za dwa lata będzie trzeba znowu przedłużyć to moratorium, a to nie ma sensu, bo tak jak dzisiejsza komisja pokazała, rolnicy nie mają z czego żyć.
A czy ta ustawa wystarczy do tego, żeby zachęcić rolników do uprawiania roślin wysokobiałkowych?
Rolnicy to są bardzo dobrzy przedsiębiorcy. Jak oni widzą, że coś im się opłaca, to to będą produkowali. I na komisji padły głosy. Wśród, y, całe, cała soja, jaką polscy rolnicy produkują, jest kupowana od y, producentów pasz za tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych. A śruta sojowa, która jest półproduktem, już jest wyciśnięty olej, jest kupowana za tysiąc sześćset do tysiąc osiemset złotych. Czyli taki półprodukt jest kupowany przez te korporacje drożej niż pełnowartościowe od Polaków ziarno soi.